Na obiekcie. Grał z... z kimś z klanu. Dziewiątki i ósemki, no zobaczymy. Pojechali, a jak? Zobaczymy, jaki rozjazd. Dobrze, że tam ci jadą tam. Jakoś nie... A dobra, tamten chyba nie bardzo. Kto to taki był mądry tam jedzie? Mhm. Ci tutaj jadą. No słabo. Tam pojechał na, kamp na kampę. To niedobrze akurat. No tamten też mądry. No ale na ósemki będzie fajna nawalanka, nie? Bo on ma mocne kurna walnięcie. Oni będą mieli problemy z przebijaniem go, nie? I, i no. O, dobrze, z pożarkiem. Z pożarkiem, dobrze. Nie mów, że wsadzisz tam. No. A gdzie pozostali? Tam się... No spoko, bo cała drużyna tutaj się zjechała. Przeciwnika. I nasi, więc się, i, i tutaj, i nasi też są tutaj, więc spoko akurat, nie? Pod tym względem. Na pewno to ułatwia rozgrywkę, bo nikt ci nie zajeżdża od tyłu, nie? No fałka na dobitkę zdecydowanie, ale jest jakiś pro, pla, pro player to to nie jest, nie? Skoro stoi na środku taką fałką. Aha, no tam jeszcze właśnie no ci od boku będą tutaj obiekta, to zdecydowanie trzeba byłoby wykończyć. Ale chyba nie wyjedzie. Nie, chociaż... No nie wierzę. No. trzy i pół tysiąca. Dwa fragi. No ciekawe, czy weszło.
Każe się na końcu. No to będzie niebezpiecznie, bo tutaj jest ten, no właśnie. Oho, coś chyba zlamiło. W sensie zacięła się gra, dlatego tak wyszło. Nie, nie, raczej, chociaż? Już, go, już byś go miał, nie? Jakby... Jakby y, wtedy weszło. O, jest tutaj, pak, kurwa, piękny strzał. I frak kolejny. No, jest spoko. No, szkoda, że tego zabrali. No, Tiger jak pięknie wyjeżdża, no kurde, bosko. Normalnie jak opłaceni yy, aktorzy. No już tego to nie będzie. Kto im tam został? Hori i ten S M V. O, Hori dalej tam stoi na kampie, uparcie. A nie weszło wtedy w niego. O, tu można było lepiej przycelować, przecież był czas, nie? No, tu można było lepiej przycelować. No teraz podjadą, to go zaświecą. O, jakie lagi. A to też może z tego wynika właśnie, że niektóre te strzały nie wchodzą, bo są jakieś lagi. No, tak. Jest na niego bicie? O! Nie, nie, o tutaj, no tu jest właśnie, o dobrze. Na bank weszło. Cofnie się. A chyba się nie cofnie. I chyba ten... E, to Su chyba zginie, coś mi się wydaje. Coś mi się wydaje, że to Su zginie. No ale widać, że <clears throat> kolega ma lagi, nie? Więc... No, o tutaj. O, no widzicie, jakie, jakie są lagi? Coś nie bardzo, nie?
No pięknie, nie? No to teraz już to Su musi na niego tam pojechać i go skończyć. No bo strzelił przecież, nie? No tak. Chłopie, że on strzelał, trzeba było kurna... Tak, przejąć bazę, chłopie. No, no, no. No, no, widać tutaj, kurczę, lagi. No i fajnie. Pięknie, pięknie. Ile tak końcowo wyszło tego damage'a? No, sześć i pół tysiąca, no. <clears throat> Czyli tam weszło coś. No i jest tam pancerny, nie? No jest to mocny obiekt, ale trzeba lubić takie czołgi. No tutaj obiekt, to horrori. A, czyli tutaj jednak nie weszło w niego wtedy. No spoko, ładna bitewka, nie? Można pogratulować.